Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na piątek, 30 października. Niestety już mamy końcóweczkę miesiąca i zobaczmy, co ja dla nas wszystkich wylosowałam na jutro. O, bardzo ładnie, słuchajcie, mamy tak, trzy buławy i tutaj mamy nagietek, a tutaj mamy węgorza elektrycznego, też ciekawie, <laughs> który mówi: ożyw swoje pomysły, albo daj życie swoim pomysłom, nie? Właśnie. I teraz tak, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Trochę słońca u mnie. I tak, powiem Wam, kochani, że trójka buław tutaj mówi między innymi o odkryciach czegoś, czego do tej pory nie byliśmy w stanie zrozumieć. Tak jakbyśmy rozpoznali jakąś tajemnicę. To może być dzień bardzo inspirujący. Nadarzy się okazja po prostu do wymiany jakiejś wartości, do zrobienia jakiegoś dobrego dealu, do wymiany handlowej, nie? Może coś sprzedamy, może coś kupimy za fajne pieniądze. Kochani, to jest też ruszenie ku nowym, ekscytującym przygodom, nie? W ogóle ku nowym pomysłom, ku nowym działaniom. To taki dzień będzie przedsiębiorczości, nowych przekonań, świeżości w działaniu. Tutaj możecie być bardzo jutro energicznymi osobami i chętnie współpracującymi z innymi, ale i też będziecie mieli takie entuzjastyczne nastawienie, tak będziecie się angażować w realizację celów swoich czy założeń swoich z takim właśnie entuzjazmem i z chęcią chcenia. O, tak. Kochani, jeśli chodzi o tego węgorza elektrycznego, no to wiadomo, no tu nas coś porazi, porazi. Ja myślę, że tutaj może dojść do jakiegoś objawienia, do jakiegoś narodzenia się inspiracji, jakiegoś pomysłu. Tutaj węgorz elektryczny jako zwierzę mocy radzi nam, żeby nie czekać po prostu na rozwój sytuacji, tak? Tylko wręcz wprowadzać w życie te pomysły, które chcielibyśmy zrealizować. Mówi też o tym, że jesteśmy na dobrej ścieżce do działania i żebyśmy się nie bali tego, co się może wydarzyć po drodze. Jednym słowem, trzeba badać, sprawdzać, ale nie bać się też wchodzić w jakiekolwiek zmiany jutro. Nie odrzucać innowacyjnych pomysłów, bo one są często dawane nam właśnie po to, żebyśmy czegoś się nauczyli. Dokładnie. I teraz tak, powiem Wam o nagietku. No nagietek to wszyscy znają, nie? To jest taka pomarańczowy taki kwiatek i on właściwie taka samosiejka, nie? I zawsze jest go dużo. Zbierane są oczywiście koszyczki, czyli kwiatki, płatki i tak dalej, nagietka. Wykorzystywany jest, kochani, w kosmetyce również. Wykorzystywany jest przy chorobach wrzodowych żołądka, nieżytach, chorobie wrzodowej dwunastnicy, przy problemach z pęcherzykiem żółciowym. Bardzo dobrze też działa jako środek przeciwzapalny, przeciwgrzybiczny, przyspiesza gojenie się jakichś ran, zadrapań i tak dalej. Działa rozkurczowo, żółciopędnie, do płukania też w stanach zapalnych jamy ustnej, gardła. No i tak jak mówiłam wcześniej, jest ceniony jako roślina w kosmetyce i wykorzystywany, bo też są różne kremy z nagietkiem, nie? Więc tutaj rzeczywiście <clears throat> nagietek ma takie wszechstronne jakby działania i wszechstronne wykorzystanie. No i teraz słuchajcie, co natomiast mówi wibracja dnia, bo to są dwie różne rzeczy, nie? Czy karty swoje, a wibracja dnia swoje. I teraz tak, powiem Wam tak, że dzień może sprzyjać nam sprawom urzędowym, zaległościom jakimś, tak, załatwianiu jakichś zaległości, wydawaniu opinii, wypełnianiu wniosków, podań, wszelkiego rodzaju formularzy, pisaniu jakichś wniosków, pisaniu podań, wysyłaniu CV nawet, tak, przy szukaniu pracy. A trudnościami, kochani, jutrzejszego dnia mogą być takie rzeczy jak poirytowanie nasze, brak wyobraźni, z czymś niektórzy mogą sobie po prostu czegoś nie wyobrażać, chociaż tu karty mówiły o objawieniu, prawda? I o świetnej inspiracji, o ekscytujących takich pomysłach, takich entuzjastycznych wręcz. A tutaj wibracja dnia mówi nam, że trudnością mogą być też błędy i pomyłki, jakaś fałszywa ocena i przewrażliwienie nasze, nie? A co nam pomoże to wszystko pokonać? Ja myślę, że W większości możemy zdać się na los. On nam sam coś przyniesie, tak? Ale i też możemy aktywnie działać i uczestniczyć we wszystkim, co nas dotyczy. Więc jeżeli mamy jakieś ważne sprawy, to je załatwiajmy, róbmy, tak? Działajmy w tym kierunku, żeby je się udało rozwiązać pozytywnie, czy pozałatwiać, tak żeby był z tym już święty spokój. Ale i też, kochani, tutaj może nam pomóc wykorzystywanie okazji, łapanie szansy sobie na to, żeby coś zrobić, nie? I pamiętajcie też, że pomaga nam w tym wszystkim nasza wytrwałość, rzetelność i konsekwentne podejście. Tak sądzę. Kochani, z mojej strony byłoby to wszystko na piątek. My się widzimy już oczywiście w listopadzie, bo już karta na poniedziałek będzie już kartą listopadową. Zapraszam Was serdecznie oczywiście. Dziękuję za wszystko. Życzę Wam udanego piąteczku i świetnego weekendu. Korzystajcie z życia, kochani, korzystajcie z tych pomysłów, które mogą właśnie jutro nadejść. I łapcie okazję. Do zobaczenia. Pa, pa.